Hejos, tak jak zapowiadałem, o 18 mają być wyniki konkursu, no i będą. Losuję na zasadzie, że mam taką śmieszną stronkę. Jest jakby siedmiu uczestników, raz, dwa, trzy, cztery, nie, ja nie umiem liczyć. Cztery, pięć, no nie, jednak sześciu, bo to jakiś kasztan. To na sześciu. I tak, pierwszą osobę i lecę od góry po prostu, nie, że 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. To pierwsza to jest 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Łosiu Records. Czyli już mu od razu wysyłam ofertę wymiany. Odpowiadam za AWP. Teraz chwila, tylko jeszcze trzeba potwierdzić telefonem, bo ma się tokena. Nie jest to za miłe. Ale cóż. No halo. Potwierdzenia. Zaproponuj wymianę. Poleciało. Aby tutaj wam pokazać. Oferta została wysłana. A drugą osobę, która wygra, to... Czwórka już była, to jeszcze raz. Trójka. Trójka to był... O Jezu, tutaj się zagubiłem. Trójka to był kto? O Jezus, włączyło się. Mateusz Chodkiewicz. I on wygrywa 5-7. O Jezus, nie to kliknąłem. I już tylko znowu potwierdzę. <laughs> Ej, takie to jest wkurzające. No to co tam u was? Jak się bawicie w weekend? Cieszycie się, mam nadzieję, że wam giveawaya zrobiłem. No dobrze, dobrze, wysłane. O Jezu, już czemu się nie zapisało? Pokazuje, że wysłane. Że już wszystko good i malina.
Co? No niby mam już wszystko. Jakiś lag, bóg, czy inne coś? Zaproponuj wymianę. Nie wiem. Nie wiem. Ale to jeśli... Aha, on chyba to musi zrobić też. Nie wiem. Dobra, to jeśli... To jak tak, to losujemy jeszcze raz. Bo czemu by nie? Czwórka była. Szóstka. Kto był szóstką? Hejos? Hejos? Mateusz Loter. Oddam ci. No to Krzysiu, o Jezus, Krzysiu wygrywa 5-7, to Mateusz. Jeśli co? Skomplikowane to rozdawanie tych rzeczy, wam powiem. No tutaj jest już bez żadnych problemów. Zaproponuj wymianę. No halo. I to już. I powinno być. Tak. No to na tyle. Kolejny giveaway na 50 subów. No to ten, żegnam.